Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Five Nights at Freddy's 3. Specjalnie obejrzałem mój własny materiał z Frapsa. Czy na poważnie nic nie mówił tutaj Scott na temat nowego animatronika lub starych animatroników i on nic nie mówił! Nic! To oznacza, że teraz mamy przewalone. Zasada obowiązuje dalej, 10 tysięcy łapek w górę. Od razu wrzucam kolejną część. Ponieważ nagrywam właśnie teraz drugą noc, a później będę nagrywał trzecią, zatem chciałem się przeżegnać, ale trochę tego. Dobra, Scott, mów co, gdzie i jak. Ja będę mało komentował, bo ja muszę słyszeć, o co chodzi teraz.
Hey man, okay, I have some awesome news for you.
O, wow.
First of all, we found some vintage audio training cassettes. Dude, these are like prehistoric. I think they were like training tapes for like other employees or something like that. So I thought we could like have them playing like over the speakers as people walk through the attraction. Dude, that makes this feel legit, man. But I have an even better surprise for you. <laughs> And you're not gonna believe this. We found one. A real one. Gotta go, man. Well, look, it's in there somewhere. I'm sure you'll see it. Okay, I'll leave you with some of this great audio that I found. Talk to you later, man.
Mówi, że znalazł prawdziwą kasetę teraz z poprzedniej restauracji.
Hello? Hello, hello. Welcome to your new career as a performer slash entertainer for Freddy Fazbear's Pizza.
What? Ventilation error? What?
These tapes will provide you with much needed information on how to handle slash climb into slash climb out of mascot costumes.
What? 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 Czekaj, co się dzieje? Co się dzieje?
Right now we have two specially designed suits that double as both animatronic and suit.
Ventilation. Rebootuj to. Co się dzieje?
So please pay close attention while learning how to operate these suits, as accidents slash injuries slash deaths slash irreparable and grotesque maimings can occur.
Nie słuchałem go w ogóle teraz. To seal a vent, double click the vent cam button.
First, we will discuss how to operate the mascots when they are in animatronic form.
What? Ceiling. Co to znaczy ceiling?
For ease of operation, the animatronics are set to turn and walk toward sound cues.
Kurczę. Kotuś, co to znaczy ceiling? Siedzisz obok mnie, pomóż mi.
This is an easy and hands-free approach to making sure the animatronics stay where the children are for maximum entertainment slash crowd pleasing value.
Pomóż mi. Ona nie wie. A, to znaczy, żeby zablokować. Aha.
To change the animatronics to suit mode, insert and turn firmly the hand crank provided by the manufacturer.
To ja chcę odblokować teraz. Dobra, nie wiem jak.
Turning the crank will recoil and compress the animatronic parts around the sides of the suit, providing room to climb inside.
Chyba tak muszę. Słyszę coś. Nie podoba mi się to.
Please make sure the spring locks are fastened tight to ensure the animatronic devices remain fixed. We will cover this in more detail in tomorrow's session. Remember to smile, you are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
Wiecie co, bardzo mi się nie podobała ta wiadomość. On mówił coś o Springtrapie, ale ja spanikowałem i nie usłyszałem absolutnie niczego. Nic nie usłyszałem, nic, spanikowałem za bardzo. Bardzo niedobra sytuacja. Słyszę znowu dziwną muzykę. Ja nie wiem, czy on jest gdzieś w wentach, jeżeli słyszę taką muzykę, czy gdzie on jest. Mapel.
Nie widzę go tu, nie widzę go tu, nie widzę go tu. Tutaj mogę zablokować ścieżkę, nie wiem, jak odblokować. Boję się, że zaraz coś mi wyskoczy na ryj bez powodu. Ja wiem, że tak się skończy, ja wiem, że będę wrzeszczał jak mała dziewczynka. Zagram głos tego Balloon Boya, nie wiem, co to zrobi. Czy to w ogóle cokolwiek zrobi. Po co są te... Są trzy kropki. Czemu? A, bo to jest czekanie na to, aż będę mógł play audio zrobić. Dobra. Nadal nie wiem, o co chodzi. Ale był jakiś ventilation problem. On teraz, ja widziałem to na streamie, że on teraz, nawet jeżeli nie jestem w kamerze, on może się tutaj poruszać, zatem dlatego się boję. Ponieważ wiem, że to nie jest tak, że już... Okej! Okej! To było straszne! Pieprzony Balloon Boy! Czy to znaczy, że przegrałem? Czekajcie, czy się tutaj coś zmieniło? What the fuck? Co ja mogę zrobić? Ventilation, reboot, okej. To nie znaczy, że przegrałem. Ale czemu ja teraz migota mi oczy? Migotają mi oczy. Boże, dlaczego przymykam oczy? I boję się, co teraz się stało. Dobra, tutaj był Balloon Boy. Okej. That was scary, Scott! 1-0 dla ciebie! Czekajcie, czy tutaj coś było? Nie, wydawało mi się. Ty szmato, Scott. Jest rozwalony ekran! Oh my god! Oh my god. Co to oznacza? Blokuję cię! Nie obchodzi mnie to. Mogę tylko jedną blokować na raz, bardzo mądrze. Czy tutaj wszystko jest dobrze? Nie wiem. Bo ja wyzwałem Balloon Boya chyba tym. Czy to o to chodziło? Nie wiem. Jestem ciekawy, o co chodzi. Mam nadzieję, że zrozumiem tą grę, zanim umrę. Springtrap! Tutaj jesteś! I się ruszyłeś teraz, ponieważ mi to zniknęło. Co ja muszę teraz z tobą zrobić? Czy ty się poruszasz przez wentylację, zgaduję? Okej. Byłeś tutaj, blokuję tutaj. Jesteś tutaj! Mam cię! Zablokowałem cię, Springtrap. Dobrze. W ogóle dowiedziałem się, że Springtrap dzięki waszym komentarzom to jest taka pułapka właśnie na myszy i tak dalej, aniżeli na myszy i w ogóle na leśne zwierzątka, na jakiegoś niedźwiedzia czy coś. Boże, na myszy, co ja mówię? Na leśne zwierzątka, o to mi chodziło. Dobra, nie ma go teraz tutaj. Tutaj go nie ma, znaczy, że jest gdzieś na kamerze. Po prostu panikuję i mówię głupoty. Video error, bardzo niedobrze. Czyli musimy zresetować video. Tak, kamera system. O kurde, chodzi o to, że on teraz może niszczyć niektóre rzeczy, przerywać tutaj audycję, ja muszę je po prostu resetować. Ale jest 5 AM. I'm still having shit in my pants. Dobra, gdzie jesteś, Springtrap? Gdzie jesteś? To nie ty. Jesteś tutaj znowu. Tak, wentyle, słychać go. Okej. Ale ciebie już tutaj nie ma. Może jesteś tutaj? Tutaj? Nie, tak daleko nie. Jesteś gdzieś przy mnie. Ja wiem o tym. Jestem już tak blisko. Jestem już tak blisko.
Wow, to był dobry jumpscare. Przestraszyłem się, brawo Scott. Wreszcie zrobiłeś porządnego jumpscare'a, bo we FNAF 2 to były chujowe <laughs> okropnie. Ten był naprawdę dobry. Kolejna minigra? Czy przechodzimy od razu do kolejnej nocy? Kolejna minigra. Teraz gramy Bonnie. Czyli będziemy w następnej grze grać Chiką. Okej. Gramy Bonnim. Nie Bonnie, tylko Bonnim. Musimy pójść za nim. Musimy za nim pójść, pójdźmy, nie zwiedzajmy tego. Później pogderamy. Aha, czyli tutaj jest martwy Freddy. Czyli słuchajcie, teraz jest rozwiązanie historii. Purple Guy zniszczy te animatroniki. Nie wiem, dlaczego on je niszczy. I teraz, uwaga, nie mam bladego pojęcia, kim on może być. Error, nie mogę tam wejść, dobra. I znowu mnie dopadł. Znowu mnie dopadł, teraz się już tego spodziewałem. Ale dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli chcecie trzecią noc, to dawajcie łapki w górę. A tymczasem do zobaczenia, do usłyszenia. Żegnam się z wami. Pa, pa. Cześć!